Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Adamss i witam was w dzisiejszym odcinku z Brawl Stars. Tak, znowu nagrywam Brawl Stars, nie inne gry. I uwaga, ten odcinek jest specjalnie z tej okazji, że dzisiaj wyszedł nowy brawler. Jak wy oglądacie, ten odcinek wyszedł wczoraj, ja nagrywam to w piątek i już wyszedł jakiś czas temu ten brawler. A więc tak. Dzisiaj zagramy sobie najpierw jednego gem graba. No dobra, dawajmy tym liko jak najszybciej. Jeżeli tam mi nie pójdzie, to zrobię cięcie, ponieważ musimy tą gwiazdkę zdobyć, żeby móc otworzyć dwie skrzyneczki, żeby mieć większe szanse na wydropienie Rosy. Jeżeli nie wydropi mi Rosa, prawdopodobnie będę miał odpowiednią ilość gemów, żeby ją kupić. A i nie wiem czemu, ale coś mi internet ostatnio zamula. Dobra. Dobra, ładnie, ładnie tutaj. Oj, kurczę, jak ona fajnie wygląda. No, nowy brawler. A zlamiłem tym ultem. W sensie niepotrzebny był kompletnie. No, kompletnie był niepotrzebny. I przepraszam, jak będę troszeczkę tak nie ogarniał. No, ale po pierwsze ten internet mi ostatnio serio szwankuje. I działa nie tak, jakbyśmy oczywiście chcieli wszyscy. Dobra, dobra, raczej ten mecz wygramy, chociaż wiecie, wszystko się może jeszcze zdarzyć itp. Itp. Dobra. Dobra, żeby ta Rosa, już tutaj widzimy dwie Rosy, ale kurde. Kurde, internet. Dobra, nice, nice, nice. Albo wiecie co, zaraz mogę się przełączyć na transmisję danych i wtedy będzie o wiele ładniej. Chociaż nie wiem, czy to będzie sens już. Ale dobra, dobra. Zdobyliśmy to, co chcieliśmy. I bardzo fajnie. Ja ten film nagrywam na około godziny 14:40, ale będzie jutro tak na 15. Zobaczymy jeszcze o której godzinie. No może dzisiaj się uda. Ale nie wiem, nie jestem pewny. Dobra. I tak, uwaga, dzisiaj otworzymy 24 skrzyneczki. Tutaj chyba nie ma nic do otworzenia, nie? I uwaga, jest Rosa do kupienia, a ja nie mam gemów. I dlatego ten odcinek nazywa się Polowanie na Rosę. I od razu mówię, otwieram tutaj pierwszą skrzyneczkę, celujemy w nią jak najbardziej. Zobaczcie, jakich brawlerów nie mam.
No troszeczkę ich jest. Jest szansa, żeby je jeszcze odblokować w tym odcinku. No i mam nadzieję, że chociaż jednego uda nam się odblokować. No a jeżeli nie oglądaliście poprzedniego odcinka z openingu, no to wiecie, no możecie zajrzeć. Pewnie wam się w prawym górnym rogu teraz wyświetla odnośnik. Dobra, gemy. Gemy bardzo fajnie. No i musimy uzbierać 19 gemów. A to chyba nie będzie trudne. Otwieramy też skrzyneczki szybko. Chociaż nie wiem, czy sens tak szybko. Dobra, bu będziemy mogli ulepszyć. No i fajnie, że monetki wypadają. I kurczę, dobra. Otwieramy. Mortis, Barley. Ostatnio mówiłem, że lubię grać Barleyem. Cofam te słowa jak najbardziej. Spadłem z nim. Spadłem pucharkami na nim i to jest... No masakrycznie mi się gra. Ej, bo ja wam nie pokazałem procentów na te boksy. Nie mogę zapamiętać, jak one się nazywają w ogóle. Te big boxy. Tutaj info. No i właśnie, jaka jest ta nowa Rosa? Klasa rzadkości. Ona jest rare. No to jest duża szansa, żeby ją wydropić. No, bo na rare ile mamy procent? Kurde, jeszcze raz musimy wchodzić, bo nie spojrzałem. No rare 2%. No kurczę, no to musi mi wydropić. Albo chociaż gemów musi być dużo. Kurde, bo jak nie będzie, no to nawet <laughs> Rosy nie kupimy, będzie beka troszeczkę. Aj, tikety, nie, po co mi te tikety? Po co mi te tikety? Po co mi to? Po co mi to? Ej, chyba już nie będzie. A nie, 3 gemy, jest szansa jeszcze. Mała, ale jest. 5 gemów, błagam, 5 gemów. 3 gemy, bardzo dobrze. I uwaga, jeden raz 5 gemów musi wydropić. Otwieramy ostatniego Brawl Boxa. I internet. Dobrze, dobrze, poko, poko, dobra. I teraz otwieramy dwa big boxy i celujemy w Rosę. Rosa, Rosa, Rosa. Jest! Jest! Widzicie? Jest! Mówiłem! Mówiłem, że będzie Rosa. Nice. Widzicie, nowy brawler, polowanie na Rosę, jak najbardziej. No udane, udane, nie oszukujmy się, no kurczę. Uuu. Uuu. Mamy Rosę i teraz na Daryla.
Mam ofertę. Kurde. Daryla też nie mam. No a dużo osób już go ma. No nie wiem, raczej tego nie kupię. Raczej tego nie kupię. Ja już się nastawiałem, żeby mi gemy wydropiły, żeby tą Rosę kupić. No, taka sytuacja. No kurczę, jestem, no. No cieszę się, no. I tyle, dobra. Poco, El Primo i tyle, raczej nic nie wypadnie fajnego. No. Takie rzeczy. I okej, myślę, że sobie zagramy jeden meczek tą Rosą, zobaczymy. I jeszcze sobie tutaj zupgrade'uję Bu, bo nim lubię grać, no lubię. Rico też. A co tam? Tarą też lubię grać. Bo skoro można, to też. A to też sobie zupgrade'uję. Dobra, Rosą, dawajcie Showdown, bo jest moim zdaniem najlepszym trybem. No, najbardziej go lubię grać. No kurde. Showdown jest dla mnie tak przyjemny, tak zarąbiście przyjemny, no, że to po prostu jest szok. Aj, kurde, miałem się przełączyć na inny internet. O ja nie mogę. No dobra, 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 dobra. Jak się okaże, że tutaj przegram przez ten internet, to ja włączam transmisję danych i normalnie, kurde, bo na Wi-Fi to jest u mnie dramat. Nie wiem czemu, ale to tak ostatnio. No dobra, dobra. Router widzę od siebie, więc kurde, ale dobra. Rosę mamy, to jest najważniejsze. Siup. Nie wiem kompletnie, jak nią powinienem grać. Kompletnie nie wiem. Naprawdę, to jest dla mnie zupełnie nowa postać. To ten. Tak, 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 tak. Ha, nie ma. Nie ma, ty chcesz się bić? Nie, nie, dobra, bo mi się zaraz ten ult skończy. No i to będzie niefajne. Dobra, chodźmy tutaj do krzaków. O, tutaj tą Rosę byśmy podjechali. Tylko że ona zaraz użyje ulta i nie będzie ciekawie. Siup, siup, siup. A, za późno. No dobra, trudno. Powiem wam tak, taki krótki odcineczek. Mam nadzieję, że on wam się spodobał, że nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę, subskrypcji. Pamiętajcie, łapkę w górę, jeżeli wam się podobało. No bo to motywuje jednak, no motywuje, nie oszukujmy się. Także to było na tyle w tym odcinku. Trzymajcie się. Siemka.